Chciałabym jeszcze powiedzieć o tym e, aspekcie kobiecości, mm, um, cielesności, czyli cielesności w kobiecości albo na odwrót. Kobieta, jej ciało jest barometrem tego, co dzieje się w domu, tego, co dzieje się w rodzinie, w jej gnieździe. Jeżeli w gnieździe kobiety, czy ty masz dzieci, czy ty nie masz dzieci, może jesteś po prostu w związku z partnerem, to nie musi być pełna rodzina. Jeżeli w twoim gnieździe, zwanym domem, masz problemy ze swoim partnerem, są problemy z dziećmi, może jest problem z twoim zwierzątkiem domowym, to pamiętaj, że ty jako kobieta odreagujesz stresy, troski, niepokoje, rozłąki w swojej, w swoim aspekcie kobiety, w swoim własnym ciele. Jakie organy będą reagować? Jeżeli jesteś praworęczną kobietą, nie zażywającą leków hormonalnych i będą taką, będąc taką wolną od, od różnych dysfunkcji hormonalnych, praworęczną kobietą, to jeżeli będą jakieś problemy, mówię troski, rozłąki, trudne jakieś kłótnie w Twoim gnieździe, a będą one związane z Twoim partnerem, którego traktujesz na równi jako, mężczy- jako, jako mężczyznę pełnego, nie jakiegoś chłopca, którym musisz się wychowy- który musisz, którego musisz wychowywać, tylko jako faceta. Więc jeżeli Ty będziesz miała z nim jakieś problemy takiej właśnie natury, to przejmie to y, Twoja prawa pierś. Możesz mieć guzy, mogą, mogą być guzy y, tkanki gruczołowej, albo możesz mieć tam problemy z tymi zatkanymi kanalikami mlecznymi. Tu nie wchodzę w szczegóły, to nie jest, to nie jest spotkanie na, na ten moment, na ten temat. Jeżeli jesteś jednak praworęczną kobietą, która bardzo przejmuje się swoimi dziećmi, ma problemy, yy, może mają problemy zdrowotne, yy, może yy, jakaś rozłąka nastaje z Twoim dzieckiem. Jeżeli są jakieś właśnie troski, nieporozumienia, jeszcze są jakieś kłótnie, albo właśnie te e, momenty rozłąkowe, to będzie reagowała Twoja lewa pierś. Ta sama sytuacja i to samo miejsce zareaguje w tych samych momentach, w których e, będziesz troszczyć się na przykład o swoje zwierzątko domowe. Są również takie kobiety, które ja tak sobie to mówię, przenoszą um, robotę do domu. Są to kobiety, które traktują pracę, pracę, miejsce swojej pracy jako dom, jako gniazdo. I to są kobiety, które traktują swoich e, współpracowników jako, a może uczniów na przykład, tak? Traktujesz je, te osoby jako, mm, jako dzieci w pewnym sensie, tak? Ty im matkujesz, bo jesteś na przykład nad nimi, nadrzędnym jakimś takim e, organem nadrzędnym, tak? I ty e, odchodzisz z pracy na przykład i boisz się, co te dzieci twoje teraz zrobią, tak? Jak one sobie poradzą. Albo masz tam jakieś właśnie problemy między nimi. To ty jako kobieta również będziesz traktowała pracę jako gniazdo i też przejmiesz to w lewej piersi, no albo w obydwu piersiach, też tak może być. Kolejnym organem, który reaguje właśnie w kobiecie na wszelakiego rodzaju um, problemy z mężczyznami, tak, w partnerstwie, w relacji, jest oczywiście szyjka macicy, jest macica, czyli ten taki symboliczny dom, w którym Ty właśnie mm, chcesz, żeby było ciepło, żeby było dobrze, żeby było miło. Jeśli doświadczasz ze strony mężczyzny, zawęźmy to może do, do, do tego gniazda, do tego domu, od strony swojego partnera, doświadczasz jakichś nieprzyjemnych emocji, on robi ci jakieś świństwa, to wtedy e, trzeba mieć na uwadze swoją, e, swoją błonę śluzową macicy, bo tam też e, może się podziać w tkance gruczołowej e, jakaś historia e, z różnymi e, guzami. Jeżeli zastanawiasz się, czy chcesz być z tym mężczyzną, czy mi jest jeszcze z nim dobrze, czy przeżywasz po prostu taki konflikt, jak to się mówi, frustracji seksualnej, ale z partnerem seksualnym, tak? To wtedy zareaguje Twoja szyjka macicy. To jest kolejny organ, który też bardzo jest tutaj e, wrażliwy. Wszystkie um, poczucia bycia bezsilną w temacie domu, w temacie e, bycia matką, tworzenia tego domu, będą brały e, na siebie tkanki mięśniowe, więc tutaj trzeba będzie też zwrócić uwagę na mięśniaki w Twojej macicy, gdzie one są dokładnie, w jakich miejscach i ile razy w aspekcie kobiecości, w aspekcie domu czułaś się bezsilna. No i oczywiście jajniki. Jajniki to są organy, które bardzo, bardzo reagują na na to, co dla kobiety jest najważniejsze, czyli również na dzieci, na utratę kogoś, czyli albo partnera, albo dziecka w obrębie Twojego gniazda, w obrębie tego domu, który jest dla Ciebie najważniejszy, na mom- czyli te wszystkie utraty, tak, mogą to być, no niestety może to być no, w najgorszym przypadku tutaj śmierć po prostu kogoś. I jajniki to też jest taka tkanka, która są zbudowane z takiej tkanki, która reaguje bardzo mocno na mm, niskie poczucie własnej wartości w związku z kobiecością. Czyli jeżeli Ty nie czujesz się kobieca, bo Twój partner traktuje Cię jak szmatę albo jak małą dziewczynkę. Jeżeli Ty nie czujesz się kobieca, bo może jesteś za chuda, może masz małe piersi, może nie ma Cię za co złapać, <laughs> może jesteś zbyt gruba, taką się traktujesz. Czujesz się, że jesteś brzydka, nie jesteś ponętna, nie jesteś seksowna, jesteś brzydsza niż te panie z reklamy. <laughs> Może masz zmarszczki, a może masz celulit. I może jesteś tą, która nie ma mężczyzny przy sobie. A może jesteś kobietą, która nie może zajść w ciążę i nie może się spełnić jako matka w swojej kobiecości. To to wszystko wezmą za ciebie twoje jajniki. To tak, kochani, kochane, w skrócie. Więc zobaczcie, jak to, czy my jako kobiety czujemy się kobieco wewnątrz, wpływa na stan naszego zdrowia. I spójrzcie na to, proszę Was, kochane, że mamy w sobie pewne programy, które działają w nas w tle i musimy się z nimi zmierzyć. Bo jeżeli chcemy zmienić coś w naszym życiu, to musimy wiedzieć, co chcemy zmienić w naszym życiu. A pierwszą taką, pierwszym warunkiem do zmian jest po pierwsze zaakceptowanie siebie takiej, jaką jest się teraz. Czyli jeżeli um, masz na przykład małe piersi, albo jeżeli masz grubaśne uda, to zaakceptuj się taką, jaką jesteś teraz. I mów sobie, kocham Was, moje kochane uda, a mam na czym siedzieć na przykład, tak? Albo pośladki. Albo kocham Was, moje malutkie piersi. Jesteście najwspanialsze, jakimi możecie być. I kocham Was tak, jakie jesteście.
I możecie e, pracować nad sobą właśnie poprzez ciało, poprzez dotyk, poprzez pozytywne afirmacje, ale pamiętajcie, że e, to nie wszystko e, załatwia sprawę już w tym momencie. Ta, ta robota nie załatwia wszystkiego. Trzeba dojść do przyczyny. Trzeba zadać sobie pytanie, co takiego podziało się w moim dzieciństwie albo może w moim rodzie, w linii kobiet, że ja teraz muszę chronić siebie, muszę uciekać, nie mogę eksponować swojej kobiecości, nie mogę czuć się w pełni kobietą, nie mogę pomalować ust na głęboki czerwony kolor, albo nie mogę ubrać się wyzywająco, albo dlaczego muszę mieć tą tkankę tłuszczową, przed kim, przed czym muszę się chronić, albo na zapas, e, dlaczego muszę trzymać pewne rzeczy na zapas, dlaczego byłam porzucona, dlaczego tak mnie traktowano, dlaczego musiałam uciekać, dlaczego musiałam się bać i czego się musiałam bać. Tych pytań jest bardzo dużo. I przyglądajcie się również, moje drogie, temu, co dzieje się w waszym gnieździe rodzinnym. W waszym gnieździe, czyli w waszym domu, ale mówię, niektóre kobiety również w ten sposób traktują pracę. I trzeba do wszystkiego um, trzymać dystans. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, natomiast ten dystans taki emocjonalny jest czasami bardzo ważny, bo jeżeli my doświadczamy utrat, jeżeli nasze dzieci wychodzą z naszego domu i nie możemy się już nimi opiekować, tak? Nie możemy trzymać nad nimi pieczy, to nic na to nie poradzimy, tak? Musimy się dopasować do tych warunków, które są. Życie jest nieustanną zmianą i tak naprawdę przetrwa ten, kto y, będzie umiał się dostosować do tych zmian. I co ja jeszcze dzisiaj chciałabym powiedzieć? Mm. Spójrzcie na to, kogo wpuszczacie do siebie, drogie panie. Spójrzcie y, na to, z kim współżyjecie, na co mu pozwalacie i dlaczego czasami nie mówicie nie, a potem cierpicie po cichu. I pamiętajcie o tym, że żeby być w pełni kobietą, trzeba podnieść poczucie własnej wartości, bo my jako, mm, jako dziewczynki y, miałyśmy, wydaje mi się, czasami troszkę trudniej niż ci chłopcy, dlatego że e, faktycznie mm, no, pojawiali się, e, pojawiali się drapieżnicy, e, którzy przekraczali nasze granice. E, dziewczynki bardzo często właśnie też są takie, które nie potrafią zawalczyć, tak? I my potem idziemy w takie życie e, swoje, dorosłe, z niskim poczuciem własnej wartości, z niedocenianiem siebie, z nieumiejętnością wyznaczania granic swojego ciała, albo z przesadnym odpychaniem kogoś, tak, żeby ktoś nas nie zraził, nie zranił. Nie mamy szacunku do siebie, do swojego ciała, boimy się, że ktoś nas zaatakuje, boimy się, że ktoś nas skrzywdzi. To wszystko jest bardzo, bardzo ważne, żeby się temu przyjrzeć. Natomiast mm, warto to zrobić, kochane. Warto to zrobić, dlatego że kobieta jest jak najwspanialszy na świecie kwiat. Zwykły uśmiech. Nieważne, czy ty masz nadwagę, czy ty jesteś troszkę chudsza. Nieważne. Twój uśmiech i oczy pełne akceptacji siebie, miłości do samej siebie roznosi światło, zaraża miłością, zaraża chęcią do życia, zaraża światłem wszystkich dookoła. My możemy jako kobiety tak wiele, ale czasami musimy zrobić um, dużą pracę w związku z tym, żebyśmy mogły e, upiększać świat, cieszyć oko bez lęku, że ktoś nas zrani, że ktoś nas wykorzysta. Więc kochane, kwitnijmy. Życzę Wam tego, żebyście, żebyśmy wszystkie, bo to nie tylko <laughs> Wy, ja też, życzę nam, żebyśmy wszystkie wzrastały w swojej sile i w swojej mocy. Żebyśmy radowały się z tego, jakie jesteśmy, żebyśmy akceptowały każdy kawałek swojego ciała, żebyśmy wierzyły w siebie, żebyśmy pilnowały swoich granic, żebyśmy rozświetlały ten świat i sprawiały, że wszystkim będzie na tym świecie lepiej. I kobietom, i mężczyznom. Pamiętajcie, jeżeli będziecie miały swojego już tego jedynego, ostateczne, ostatecznego mężczyznę, będziecie go karmić swoim światłem. Zadbajcie o to, żeby to światło było dobrej jakości i zadbajcie o to, żeby mieć takiego partnera, który doceni to wasze światło, tą waszą energię. On pośle ją w świat, ale dzięki temu to też wróci do ciebie. Mężczyzna sam bez kobiety Nie potrafi aż tak sprawnie działać w materii. Dlatego kwitnijmy, kochane, pięknie, przyciągajmy do siebie najpiękniejszych panów na świecie. I jeżeli my będziemy szanować siebie, doceniać siebie, kochać siebie, to przyciągniemy również takich wspaniałych mężczyzn. I jeżeli jesteś już w związku, to i czujesz się w jakiś sposób nie za dobrze traktowana przez swojego partnera, to spójrz na siebie. Zobacz, co mogłabyś w sobie zmienić. Być może czego ty nie akceptujesz w sobie. Co on ci tam wypomina. Tak? I zobacz, czy to jest prawda, bo e, nasi partnerzy są naszym lustrem. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiejsze spotkanie. Cieszę się, że e, mimo tego, że byłam w pracy dzisiaj, e, to przywitały mnie piękne es em esy e, od, e, od pacjentów, e, nad, od, nie tylko od pacjentów, ale w ogóle od znajomych panów. Dziękuję tym wszystkim pacjentom w aptece, którzy przez okienko na dyżurze składali mi życzenia z okazji Dnia Kobiet. E, to bardzo miłe. Pamiętajcie, panowie, dbajcie o kobiety. Podlewajcie pięknie te kwiaty, które chcą żyć, chcą się cieszyć. Cieszcie je, karmcie je również dobrym słowem, miłym gestem. Taki dzień jak dzisiaj jest tylko raz w roku, ale to Wy możecie sprawić, że będzie on każdego dnia obchodzony równie hucznie. A Wasze kobiety, uwierzcie mi, docenią to. I ta energia, którą żeście włożyli w fatygę, w stokrotkę znalezioną być może na trawniku, albo e, miły gest w stosunku do niej wróci do Was i to chyba z tysiąc razy mocniej. <laughs> Także dbajmy, kochani, o siebie wzajemnie. Doceniajmy się, szanujmy się i kochajmy się sami w sobie i w tym drugim człowieku również. Dziękuję, kochani, życzę Wam wszystkiego najlepszego. Wybieram się, kochani, teraz na seminarium z ojcem psychobiologii, z Gerardem Attiasem oraz jego partnerką Isabel Boss. Wiem, że podzieją się ciekawe procesy, pewnie trudne, pewnie będzie trochę łez, trudnych tematów do przerobienia, ale wszystko do przodu, kochani. Ja Was zachęcam ciągle do pracy nad sobą i ja też pracuję nad sobą. Cały czas, kochani, cały czas, bo życie po prostu posmagało nami Nieraz trudno, trudno nas doświadczyło, wynieśliśmy z tego trudne przekonania, błędne, mm, blokady w naszej podświadomości, które na podstawie tych trudnych e, doznań, trudnych przeżyć, traum e, mamy w sobie, niestety nie pozwalają nam żyć w pełni radości, w pełni szczęścia, a, a ja tak chcę żyć, dlatego pracuję nad sobą cały czas i życzę Wam, zachęcam Was do tego, żebyście Wy również pracowali. Każdy na swoim poziomie, każdy na swoim, w swoim tempie, krok po kroku, ale trzeba iść do przodu. I nieważne na jakim etapie jesteś, nie zatrzymuj się. Chyba że na chwilę, bo musisz naładować baterie, naładować akumulatory, czyli wejść właśnie też w tą energię yin, energię żeńską. To jest ta energia taka właśnie troszkę do wewnątrz, tak? Bo my kobiety bierzemy wiele rzeczy do siebie, analizujemy, to potem nasze ciało choruje, my to przepłakujemy w ciszy. Więc życzę, <laughs> życzę Wam, żebyście wszyscy pracowali nad sobą, i kobiety, i mężczyźni. Pracowali, odpoczywali, pracowali, odpoczywali. I tak jak pory roku się zmieniają, tak samo nasza energia niech też dopasowywuje się do tego, do tych warunków zewnętrznych, które mamy. Wszystkiego dobrego, kochani, całuję Was z serca, pozdrawiam.